Jesteśmy wszyscy razem najlepszymi przyjaciółmi. Chcemy robić dobrze dla nas i dla innych. Pójdźmy dziś na przygodę, odkryjmy świat. Przygody Tomka. Bo to przygody Tomka. Wszyscy są tu. Przygody Tomka. Tom był z Sweet Mary Gacha. Tom miał pieska Lucio. Koło ich stały trzy śmietniki, ale jednym z nich mieszkał Szemasaray. Żył bardzo dobrze, lecz planował coś złego na przyszłość. Tom szedł sobie ścieżką, aż nagle YouTube Cat niespodziewanie wyskoczył. Gdy Tom jechał autem, później Osami podszedła do Toma, aby powiedzieć, że ma bardzo ważną informację. Okazało się, że ta informacja była bardzo ważna, a Tom ją zlekceważył. Kontynuacja nastąpi wkrótce.